Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom czwarty. Czyta ojciec „Ełzebiusz“ Skorupa? 30 października. Sakrament pokuty. Lekcjo. Może raczej należałoby zamilczeć, aniżeli mówić o jej zadziwiającym umartwieniu ciała, ponieważ dokonywała takich pokut, że wprawiają w zdumienie tego, kto o nich słyszy, i budzą wątpliwości, czy to prawda. Nie to było rzeczą wielką, że swoje kruche ciało okrywała prostą tuniką i lichym płaszczem z szorstkiego materiału. Nie dziwiło też, że zupełnie nie wiedziała, co to używanie obuwia. Nawet jej ciągły post w każdym okresie roku nie był rzeczą nadzwyczajną, ani to, że obywała się bez żadnej poduszki z puchu. Za takie umartwienia. Nie zasłużyłaby chyba na osobliwe pochwały, jako że inne siostry w tym samym klasztorze praktykowały podobne umartwienia. Ależ jakaż to koneksja mogła istnieć pomiędzy jej dziewiczym ciałem a włosiennicą ze świńskiej skóry? Ta święta dziewica bowiem postarała się o szatę ze świńskiej skóry i sekretnie ubierała ją pod tunikę. Ostrą szczeciną na ciało. Niekiedy używała twardej włosiennicy z włosia końskiego i guzowatej, którą z jednej i drugiej strony przywiązywała do ciała twardymi sznurami. Kiedy pewnego razu pożyczyła tej szaty jednej z córek, która o nią prosiła, ta ubrała ją, ale szybko załamała się pod jej ostrością. Po trzech dniach z pośpiechem ją zwróciła, Bardziej zadowolona ze zwrotu aniżeli z wypożyczenia. Jej posłaniem była goła ziemia, a czasem witki z winorośli. Twarde drewno pod głową służyło jej za poduszkę. Później, na skutek osłabienia ciała, słała sobie plecionkę na ziemi, a pod głowę w drodze ustępstwa pozwoliła na trochę słomy. A kiedy pod koniec jej ciało tak twardo traktowane popadało w długotrwałą chorobę, z rozkazu świętego Franciszka używała siennika wypchanego słomą. Legenda o świętej klarze z Asyżu. Meditacjo. Człowiek stworzony na wzór i podobieństwo Chrystusa, który jest miłością. Nosi w sobie obok tego boskiego podobieństwa znamię dziedzictwo grzechu pierworodnego. Grzech pierworodny naruszył w człowieku istniejącą wcześniej wewnętrzną harmonię pomiędzy duchem a ciałem. Od tego momentu wewnątrz każdej osoby ścierają się dwa przeciwstawne sobie światy dobra i zła. Życie duchowe każdej osoby jest naznaczone walką która dokonuje się w jego sercu. Nie istnieje osoba, która by nie doświadczyła takiej wewnętrznej walki, która będzie trwać aż do końca życia. Trzeba nam bardzo wyraźnie ujrzeć konieczność i sens umartwienia ciała i ducha, czyli najogólniej mówiąc pokuty. Pokuta jest to przywracanie utraconej wewnętrznej harmonii za pomocą ascezy zarówno ciała, jak i ducha. Spójrzmy więc na świętą klarę i jej ascezę. Swoje kruche ciało okrywała prostą tuniką i lichym płaszczem. Umartwienie ciała dotyczy przede wszystkim zmysłów, czyli zastąpienia tego, co sprawia przyjemność, tym, co jest temu przeciwne, albo ograniczenie się tylko do tego, co jest konieczne. Umartwienie świętej Klary polegało na zadowoleniu się tylko koniecznym, najprostszym ubiorem. Używaniu włosiennicy, spaniu na twardym posłaniu, chodzeniu boso. Te praktyki tak obecne współczesnej nam mentalności pomagały świętej klarze w zapanowaniu nad wszelkim poruszeniem cielesności. Osobnym rozdziałem pokuty świętej Klary były jej długotrwałe posty których intensywność została zmitygowana przez świętego Franciszka i biskupa Asyżu. O tym, że pokuta świętej Klary przyniosła dobre skutki, świadczą słowa. W każdym swym umartwieniu wyglądała radośnie i pogodnie, jakby nie odczuwała udręczeń cielesnych, albo się z nich śmiała. Radość, pokój były owocami, które płynęły z serca oczyszczonego, uporządkowanego. Świętą klarą nie rządziło ciało, ale duch pański, o którego posiadanie nade wszystko się troszczyła. Jest bowiem prawidłowością, że Bóg pragnie jak najszybciej wejść do oczyszczonego serca. Pokuta, choć jest słowem bardzo niemodnym, jest jednak czymś kluczowym w życiu duchowym. Umartwienie z natury swojej jest czymś, co kosztuje sporo wysiłku, dlatego musi być podejmowane z wielką roztropnością, aby nie wpaść w skrajności. Nie istnieje pokuta dla pokuty. Ona zawsze musi prowadzić do pełniejszej miłości. Uczynki pokutne można nakładać sobie samemu, ale czymś o wiele doskonalszym, to znaczy pewniej prowadzącym nas do celu, jest przyjmowanie trudu, jaki przynosi nam codzienność. Choroba przeciwności, niesprawiedliwość, niepowodzenie przyjęte z uległością Bogu, z pokorą i ciszą, o wiele bardziej nas udoskonalą niż nawet najbardziej kosztujące nas umartwienie. Pokuta musi być tym, co prowadzi nas do większej miłości Boga i bliźniego. Inaczej będzie ona tylko ukrytym, egoistycznym doskonaleniem siebie. Uczynki pokutne mają też wymiar wynagradzający za dokonane złe czyny. Miłość z natury swojej jest pełna współczucia dla umiłowanego, który został zraniony przez grzech. W tym wymiarze pokuta jest bardzo prostym okazaniem swojej miłości Chrystusowi. Klasztory klarysek miały też i takie przeznaczenie. Miłować miłość, która jest niemiłowana, to znaczy położyć dobro tam, gdzie rozlał się grzech. Oracjo. Udziel nam Panie ducha pokuty, to znaczy umiejętności wynagradzania za dokonane zło. Chcemy Ci wynagrodzić za wszelkie zniewagi i uczyniony Ci ból. Święta Klaro, pomóż nam nie pozostawiać nigdy zła, bez jego naprawienia i wynagrodzenia.